Kolejny projekt uchwały w sprawie wyrażenia zgody na używanie herbu miasta Zabrze przez Oddział Miejski w Zabrzu Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Krajoznawczego przy Placu Dworcowym 5 w Zabrzu. Czy są jakieś pytania? Wszystkie komisje głosowały jednogłośnie pozytywnie. Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa jest za? Proszę wcisnąć odpowiedni przycisk i podnieść ręki do góry. Dziękuję. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Nie widzę. 21 jednogłośnie. Dziękuję. Kolejny projekt uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 26/309/08 Rady Miejskiej w Zabrzu z dnia 19 maja 2008 roku w sprawie Statutu Miasta Zabrze. Wszystkie komisje głosowały jednogłośnie pozytywnie. Czy są jakieś pytania? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa jest za? Proszę wcisnąć odpowiedni przycisk i podnieść ręki do góry. Dziękuję. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? 22 osoby za. Kolejny projekt uchwały w sprawie skargi pani Iwony Korycik na postępowanie dyrektora Zespołu Szkół Ogólnokształcących nr 13 w Zabrzu. Wszystkie komisje opiniowały jednogłośnie pozytywnie. Czy są jakieś pytania? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa jest za? Proszę wciśnięcie odpowiedniego przycisku i podniesie ręki do góry. Dziękuję. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Nie widzę. 22 głosy pozytywne. Kolejny projekt uchwały w sprawie skargi pani Katarzyny Slapki na działalność prezydenta miasta Zabrze. Wszystkie komisje jednogłośnie pozytywnie opiniowały ten projekt uchwały. Czy ktoś chce na ten temat zadać jakieś pytania? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa jest za? Proszę wcisnąć odpowiedni przycisk i podnieść ręki do góry. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? 22 głosy jednogłośnie pozytywnie. Kolejny projekt uchwały w sprawie wsparcia kandydatury miasta Katowice w staraniach o tytuł Europejskiej Stolicy Kultury w 2016 roku. Wszystkie komisje opiniowały jednogłośnie pozytywnie.
Czy są jakieś pytania? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa jest za, proszę o wciśnięcie odpowiedniego przycisku i przyniesienie ręki do góry. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Nie widzę. 21 głosów za. W sprawie zasad stosowanych przy nadawaniu nazw ulicom, placom i innym obiektom miejskim na terenie miasta Zabrze. Kto z Państwa chciał zadać pytanie na ten temat? Bardzo proszę Panią Radną Bacie o wypowiedź na ten temat.
Szanowni Państwo, Panie Przewodniczący, Panowie Prezydenci, Szanowni Zebrani. Proszę o poparcie uchwały, która opracowana została przez Komisję Kultury i Dziedzictwa właśnie w sprawie zasad stosowanych przy nadawaniu ulicom, placom, innym obiektom na terenie miasta Zabrza. Dlatego, że uzasadnienie jest krótkie, ale myślę, że wystarczające. Rozwój miasta i wypływająca stąd potrzeba nazywania kolejnych ulic i innych obiektów miejskich wymaga uporządkowania trybu postępowania i jednolitych zasad wprowadzania nazw miejscowych. I to jest przesłanka do sformułowania niniejszej uchwały, która zawiera dwa załączniki: zasady postępowania w nadawaniu nazewnictwa ulic, placów i innych obiektów oraz zasady postępowania przy rozpatrywaniu wniosków i przygotowaniu projektów. I tutaj proszę, jedna sprawa, autopoprawka w punkcie czwartym, w tym drugim załączniku, czwartym D, ewentualną propozycję nazwy, a jest tam ewentualnie, to literówka, ale on. Ewentualną propozycję nazwy. I chciałabym jeszcze zwrócić uwagę na rzecz następującą, bo pewnie mogłyby być pytania. W paragrafie czwartym uchwały brzmi następująco. Zobowiązuje się prezydenta miasta do powołania zespołu nazewnictwa miejskiego w składzie do 7 osób, w tym 3 przedstawicieli Rady Miejskiej. Przedstawicieli to nie tylko radnych, to zależało nam, żeby szerzej to potraktować, jeśli to możliwe. I druga rzecz, że jeżeli pani prezydent wyda zarządzenie, to wtedy też mamy przygotowane takie schematyczne wnioski, druczki, jak należy postępować, ale to jest kwestia, już pani prezydent informuje tylko, że taki dokument też jest przygotowany. To tyle, dziękuję. Jeśli są pytania, to jeszcze chętnie odpowiem.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa jest za, proszę wcisnąć odpowiedni przycisk i podnieść ręki do góry.
Dziękuję. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? 23 głosy za. Kolejny projekt uchwały w sprawie skargi pana Henryka Kuny na działalność prezydenta miasta Zabrze. Państwo macie uzasadnienie i w rękach projekt uchwały. Czy są jakieś pytania dotyczące tego projektu uchwały? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa jest za? Proszę wcisnąć odpowiedni przycisk i podnieść ręki do góry. Dziękuję. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? 18 głosów za, jedna osoba się wstrzymała. Dziękuję. Kolejny projekt uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 3/22/10 Rady Miejskiej w Zabrzu z dnia 21 grudnia 2010 roku w sprawie powołania stałej Komisji Rady Miejskiej w Zabrzu. Proszę bardzo, Państwo otrzymaliście kopię. Dotyczy to radnego Jerzego Werety, który chce być członkiem Komisji Budżetu, Inwestycji i Gospodarki Komunalnej i Ochrony Środowiska. Kto z Państwa jest? Czy są jakieś pytania dotyczące tego projektu uchwały? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa jest za? Proszę wcisnąć odpowiedni guzik i podnieść ręki do góry. Dziękuję. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? 21 za, jednogłośnie pozytywnie. Kolejny projekt uchwały w sprawie numer 2/11/10 Rady Miejskiej w Zabrzu z dnia 13 grudnia 2010 roku w sprawie zarządzenia poboru opłaty skarbowej w drodze inkasa na terenie miasta Zabrze. Czy są jakieś pytania dotyczące tego projektu uchwały? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa jest za, proszę wcisnąć odpowiedni przycisk i podnieść ręki do góry. Dziękuję. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? 23 głosy za. Proszę Państwa, bardzo proszę, sprawozdanie Komisji Rewizyjnej otrzymaliśmy wszyscy, ale przewodniczący Komisji Rewizyjnej, jeżeli by mógł dwa zdania na ten temat powiedzieć.
Panie Przewodniczący, Panowie Prezydenci, Szanowna Rado. W ostatnim okresie pracy komisji podanym w sprawozdaniu za okres 15 lutego do 14 trzeciego tego roku komisja w pięcioosobowym składzie, nazwiska wymienione w sprawozdaniu, odbyły się dwa spotkania, dwa posiedzenia Komisji Rewizyjnej. Podczas spotkania analizowaliśmy ustalenia i wyniki kontroli przeprowadzonych przez dwa zespoły powołane na poprzednim posiedzeniu. Przewodniczący zespołów pan Jarosław Więcław, jak również pan Grzegorz Dietrich złożyli na moje ręce protokoły, odpowiednie wyjaśnienia, ustosunkowali się do przebiegu kontroli w dwóch obszarach. Chciałem dodać jeszcze, że komisja przełożyła obrady na, znaczy kontynuacja obradów nastąpiła w dniu 14 marca tego roku. Ustaliliśmy składy dwóch kolejnych zespołów. Zespół pod moim przewodnictwem, który zajmował się będzie wydatkami na promocję miasta w roku 2010, jak również zespół pod przewodnictwem pana radnego Jarosława Więcława będzie zajmował się szerokim problemem w zakresie podatków od nieruchomości.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś zapytania w związku z sprawozdaniem Komisji Rewizyjnej? Nie widzę. Przystępujemy do kolejnego punktu obrad. Zapytania, wolne głosy i wnioski. Nie widzę. Pani Solecka-Bacia, proszę bardzo. Przepraszam bardzo, ale nie widać nieraz, kto się zgłasza i dlatego muszę tutaj.
Panie Przewodniczący, w tym punkcie obrad do prezydenta miasta Zabrze prośba o informację o stanie realizacji zadania zainstalowania systemu monitoringu w placówkach oświatowych oraz przylegających do nich obiektach sportowych, w szczególności gdzie już monitoring funkcjonuje w rozbiciu na instalacje przed 2010, w 2010 i jakie są zamierzenia na 2011.
To jest jedna sprawa. I druga sprawa, z którą zwracam się do prezydenta miasta Zabrze, to jest prośba mieszkańców Zaborza z okolic przyległych do Parku Pileckiego, którzy prosili o informację, kto odpowiada za zarządzanie Parkiem Pileckiego. Zwracają uwagę na widoczne według nich przejawy niegospodarności w wymienionym terenie, a to połamane gałęzie zalegające od kilku sezonów i brak dbałości o regularne porządkowanie terenu. Okoliczni mieszkańcy, taki apel. Okoliczni mieszkańcy chętnie by wsparli działania porządkowe, na przykład przez zbieranie gałęzi, gdyby wiadomym było, kto jest gospodarzem, do którego można zwrócić się o formalną zgodę na zbieranie gałęzi, aby nie być posądzonym o kradzież. Chętnie też wzięliby udział w społecznej akcji porządkowania, gdyby władze takie działanie formalnie zainicjowały. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, pan radny Urbańczyk.